Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przychodzę do Was z mega wielkim haulem pielęgnacyjno-kosmetycznym i pokażę Wam produkty, które ostatnio między innymi dostałem na urodziny, czy udało mi się kupić właśnie w drogerii typu Rossmann i Kontigo. Tak, w tych dwóch drogeriach ostatnio udało mi się zawitać i uwierzcie mi, byłem w szoku. Byłem w szoku. W Kontigo nie byłem prawie pół roku i naprawdę mają mega fajne produkty. Skusiłem się raptem na kilka. No ale co, zacznijmy sobie. Zacznijmy od maseczek. Mam aż cztery maseczki do pielęgnacji w płachcie i każda jest inna. Naprawdę każda jest inna. Zacznijmy od pierwszej, która przykuła moją uwagę właśnie w Kontigo. Firma Holika Holika Green Tea. Tutaj mamy akurat taką dwuetapową maseczkę w płachcie z zieloną herbatą. No i co? Fajne, fajne, bo tutaj mamy samą, y, samą maskę. Tutaj mamy jakieś suszone nasiona i to mamy wymieszać łącznie. No na pewno zrobię test tej maseczki, bo jestem jej mega ciekaw, naprawdę mega ciekaw. I z tego co pamiętam, jeśli chodzi o pielęgnację koreańską, w Kontigo macie na drugi produkt minus pięćdziesiąt procent, więc bardzo fajny deal. Druga maseczka to maseczka od Garnier. Tutaj od Garnier? Garnier. Tak, drugą maseczkę tutaj mam od firmy Garnier z witaminą C, taki witaminowy shot. I to tutaj tak, na górze mamy maseczkę, czyli samą tkaninę, na dole produkt. I jestem w mega szoku, bo to się później łączy, nakładamy na twarz. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Też zrobimy na pewno teścik. Dwie maseczki w płachcie, jedna, jedna. Pierwsza maseczka od firmy L'Oréal Paris, hialuronowa. Taka, taka, taka w płachcie. O, tak, żeby się światło nie odbiło. O! I druga tutaj yy, Hydra Bomb od Garnier. No i tutaj mamy taką wersję winogronową. Też będzie testowane. Kolejne produkty yy, z Rossmanna. Manufaktura piękna. Tak, zapomniałem o tej firmie. Mam, mam bardzo fajne masełko odżywcze do ust. Jest naprawdę genialne. No i co? Ta firma powróciła z podwojoną siłą do Rossmanna. I tutaj mam taką kaczkę dziwaczkę. Perełki do kąpieli. Pachną genialnie. Super, naprawdę super. Niestety chyba nie pisze mi, jaki tu jest zapach, ale wszystko Wam podlinkuję, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Pluszowy miś, perełki też do kąpieli, takie brązowe i nie czuję zapachu, a szkoda. Jednorożec, puder do kąpieli i on ma takie delikatno różowo-niebiesko-fioletowe tony i ma brokat, ma brokat, więc skradło to moje serce. Mam nadzieję, że będzie fajnie testowane. Jako że pandemia niestety trwa nadal, mam Rękawiczki regenerujące na dłonie. Tutaj od firmy Exclusive Cosmetics. Takie, takie mam nadzieję, że, że nawilżą mi tą skórę i, i naprawdę będą te rączki takie mega gładkie, bo naprawdę potrzebują. One są dosyć suche teraz. No ale właśnie, no ale właśnie, trzeba dbać o te ręce teraz i to bardzo. Naprawdę nakładajmy kremy, maski, co tylko możemy, żeby właśnie ta skóra nie była w tym okresie jesienno-zimowym yy, przesuszona. Dodatkowo właśnie yy, te yy, produkty, którymi dezynfekujemy właśnie ręce, yy, też niestety nam osłabiają i te y, rączki są bardzo zniszczone. Kolejne y, produkty, tak, Eveline Cosmetics Insta Skincare Ultra Oczyszczający plaster na nos, coś takiego. I taką oto maseczkę. W środku mam jeszcze jedną maseczkę oczyszczającą węglową. Gratis kupiłem za dwa złote w Rossmannie. Tak, za dwa ziko. Przetestuję. dwa złote to nie majątek i na pewno będzie testowane. Ok, teraz taki fajny, dosyć drogi produkt od Pupa Milano, więc powiedzmy, że za tą cenę yy, on kosztuje w cenie regularnej sto jedenaście złotych bez grosza i ja go kupiłem dosłownie za dwadzieścia pięć złotych. Za dwadzieścia pięć złotych ze stu jedenastu. Mega fajna promocja na wyprzedaży w Rossmannie, więc jeśli macie możliwość przetestować właśnie ten podkład za bardzo fajne pieniążki, kolor zero dwadzieścia, też pewnie zrobimy teścik, bo jestem ciekaw. Naprawdę jestem ciekaw tego produktu, tym bardziej, że z tą firmą nigdy nie miałem nic do czynienia. Ok, kolejny produkt to Rimmel Lasting Finish, to jest ten dwudziestopięciogodzinny. Ja go kupiłem właśnie na promocji tej y, obowiązującej jakiś czas temu w Rossmannie S P F dwadzieścia, kolorek sto Ivory, taki jaśniejszy. Mam wszystkie podkłady z Rimmela, więc jeśli chcecie, zrobię bardzo fajny test. Mam nadzieję, że, że przypadnie Wam do gustu. Ok, kolejny produkt to też podkład, też podkład. Podkład od firmy Sinskin Must Have High Coverage Compact Powder Foundation w kolorze dwadzieścia Natural. Taki, niestety nie będę go otwierał, bo też chcę zrobić, też chcę zrobić test i kosztował mnie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc super mega fajna promocja. Ok, kolejny, kolejny podkład, kolejny i ostatni, Wibo Photogenic Stick i jest to taki stick właśnie, podkład w sticku. No i jestem mega ciekaw, kolor vanilla. Mam nadzieję, że się mega sprawdzi. Ten, który mam dzisiaj i możecie zobaczyć, to jest podkład w sticku od Wet n Wild. Uwielbiam, dosłownie uwierzcie mi, uwielbiam ten podkład. Jest mega fajny, mega komfortowy w noszeniu. Czego chcieć więcej, naprawdę. Kolejny y, puderek, y, Kolejna, kolejne opakowanie Wibo Transparent Baking Powder Wibo Mood. Uwielbiam ten puderek. Niestety nie będę go Wam w stanie pokazać, bo niestety nie łapie ostrości. O, e, kolejne produkty, bardzo ciekawe. E, tutaj mam akurat e, krem B B od firmy Holika Holika, nawilżający Moisturizing Petit B B z S P F-em trzydzieści. Teścik pewnie już wleciał tego produktu na kanał, więc zapraszam. Bardzo fajny, bardzo lekki, nawilżający. No nie kryje doskonałości, tak jak zaleca producent, ale jest sztosem, naprawdę sztosem i naprawdę fajna, fajna cena. Ok, kolejny produkt to Only Bio, krem do twarzy hipoalergiczny na dzień. Tak wygląda opakowanie. Kupiłem go chyba na wyprzedaży właśnie za pięć złotych w Rossmannie, więc pewnie przetestuję. Mam nadzieję, że będzie to naprawdę mega fajny y, kremik. Bardzo ładna y, buteleczka, bardzo ładne opakowanie. Pompka wyciskana. Już jestem zakochany w tym produkcie. Naprawdę fajnie się zapowiada. Kolejne produkty, kolejne produkty dwa. Firma Auri, tak? I tutaj mam akurat rzęsy w, chciałem powiedzieć w kolorze, ale niestety te, to model Lisa. I tak wygląda, o. I tutaj mam takie kępki. I też kupiłem je chyba za dwa bądź trzy złote w Rossmannie, więc super, naprawdę super, mega fajna y, alternatywa, żeby właśnie na promocjach przetestować fajne produkty. Kolejny produkt to Kruidvat Originals. Tutaj akurat mam y, scrub do y, twarzy z morelką, taki, taki pięknie pachnący. Super, ojejku, nawet przez opakowanie pachnie pięknie morelą. O Boże, super, super. Pamiętajmy, żeby właśnie złuszczać martwy naskórek z twarzy, bo, bo jest tego, naprawdę jest trochę tego, to się zbiera. Ewentualnie pamiętajcie też o kwasach, ale z kwasami nie warto przesadzać. No ale okej, dobra, kolejny produkt. Wibo Doll Powder Puff i chciałem z tej y, serii kupić naprawdę wszystko i niestety mi się nie udało, bo było wyprzedane i złapałem tylko puszek taki. I tyle, no przetestuję, może będzie fajny, niby do pudru, no ale zobaczymy, niby do bakingu, do konturowania też, no ale ja do konturowania niestety nie używam puszku. Dobra, kolejne produkty, aż sześć produktów i pewnie będzie tego test, bo byłem mega, mega podjarany, jak zobaczyłem właśnie te produkty. L'Oreal Lip Paint Matte, sześć pomadek, pięć złotych za sztukę, pięć złotych za sztukę. Tym bardziej, że z tego co się orientuję, jedna taka pomadka kosztuje pięćdziesiąt sześć złotych bez grosza w internetach, więc to jest Kosmos, dosłownie kosmos, że takie produkty można znaleźć na internecie. No i co? Przetestujemy. Przetestujemy sześć kolorów. Trzy takie nudziaki, dwa, dwa trochę ciemniejsze kolory. Super, naprawdę super. Jestem już mega, mega y, zajarany. Naprawdę mam wobec tego y, bardzo duże oczekiwania. Ok, kolejny produkt to Hydrobaza od A A. Baza rozświetlająca, utrwalająca makijaż dwudziestoczterokaratowe złoto. No i to mi się udało kupić za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Pięknie pachnie. Boże, tak pięknie takimi perfumami. Super, naprawdę super. Mam nadzieję, że makijaż będzie się na tej bazie trzymał. Nie mam takiej wodnistej bazy. No i będzie to pierwsza moja styczność właśnie z tego typu produktem. Fajnie się zapowiada póki co. Ok, dwa kolejne produkty od firmy Lovely. Bake Bronzer Body and Face. Tak, do twarzy i do ciała. Super bronzer, taki rozświetlający. No jestem ciekaw, jestem ciekaw, czy naprawdę się sprawdzi. Uwielbiam bronzery właśnie, które mają delikatne złote drobiny w sobie i ten naprawdę wygląda genialnie. Patrzcie, jak bosko, naprawdę bosko. I kolorek, kolorek to... Oczywiście nie piszę kolorku, ale to jest ta chyba najnowsza, najnowsza wersja, więc jak tylko macie możliwość, kupcie, kupcie, może zrobię jakiś fajny teścik. No ale kto wie, kto wie. Lovely Glow Wow Loose Highlighter w kolorze Gold. I tutaj też ten produkt mnie zachwycił. Niestety nie będę go teraz swatchować. Ten ze złotą, yy, ze złotą zawleczką, zawleczką, tak tutaj naokoło. I trzy ostatnie produkty, które Wam pokażę. Tutaj dwa takie gąbeczki do makijażu. Ostatnio moje gąbeczki wyglądają strasznie, więc trzeba by było się ich pozbyć. No ale kupiłem tutaj pierwszą od Econtour, taką gąbkę stożkową. I ta wygląda tak jakoś o, taka fioletowo-żółta. Fajna, fajna mi się wydaje. Mam nadzieję, że, że nie będzie zjadała tego, tego podkładu. Otworzę Wam nawet, bo jestem naprawdę ciekaw tego produktu, a wygląda zacnie. O, jaka mięciutka. Ojejku, jaka mięciutka. Patrzcie, taka, taka płaska. No superancka po prostu. I jeszcze mamy do tego woreczek. No coś genialnego. Woreczek taki siateczka do, do gąbeczki. No super. Super i kosztuje teraz, jest na promocji chyba około dwunastu trzynastu złotych. Gąbka od Elite. Kolejny produkt też sobie otworzymy. Zobaczymy, a co, jak szaleć to szaleć. O, ta już nie jest taka miękka. Ta jest bardziej twarda, taki marmurek biało-brązowawy. Ciekawy, ciekawe rozwiązanie. Ostatni produkt to pomada od Wibo w kolorze blond, bo moja kredeczka ulubiona niestety się skończyła, a nie była ostatnio w Rossmannie, więc mówię, wezmę pomadę, popracuję. Mam nadzieję, że, że uda mi się y, uzyskać mega fajny efekt. No tutaj to oko Na obrazku wygląda zacnie, więc co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że któryś z produktów przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, który produkt chcielibyście zobaczyć właśnie w akcji. Może akurat następnym filmem, który wrzucę, to będzie akurat ten, ten film z tym produktem, bądź z tymi produktami. Na pewno wleci, nie wiem, czy przed tym filmem, czy po tym filmie, test z tymi pomadkami, bo pomadki wyglądają genialnie. Ok, jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!